Bardzo proszę pana marszałka Michała Kamińskiego o zabranie głosu.
Panie Przewodniczący, Wysoka Komisjo. Afera Watergate, która doprowadziła do upadku prezydenta Richarda Nixona, to mały pikuś w porównaniu do afery Pegasusa. I mówię to nie tylko jako amerykanista z wykształcenia, mówię to nie tylko jako polski polityk od bardzo wielu lat, ale mówię to przede wszystkim jako bardzo zatroskany obywatel. Bo to, co dzięki pracy naszej komisji udało się nam dowiedzieć przez ostatnie półtora roku, a co niezwykle trafnie, za co bardzo dziękuję, podsumował nasz przewodniczący i państwo wiceprzewodniczący w świetnym raporcie, który sformułowaliśmy, który sam w sobie, ten raport, proszę państwa, może być doskonałym materiałem poglądowym, jak wygląda państwo PiS w ósmym roku funkcjonowania tego państwa. I to, czego się dowiedzieliśmy przez ostatnie półtora roku, musi nas trwożyć jako obywateli. Oto bowiem ogromne pieniądze, które my i słusznie, za zgodą rządu i opozycji wydajemy na nasze narodowe bezpieczeństwo, na naszą narodową obronę, a to są cele, które nie tylko powinny, ale w istocie jednoczą wszystkich Polaków. Te pieniądze, jak się okazuje, są wydawane nie, mówiąc kolokwialnie, w celu łapania ruskich agentów, o których bez przerwy w Polsce władza lubi opowiadać, ale w tym celu, by interesować się życiem, poglądami polskich polityków opozycyjnych i wpływać na proces polityczny w Polsce. Ja reprezentuję pogląd, że wolność, której jestem zwolennikiem, potrzebuje siły, by tej wolności broniła. Wojna w Ukrainie i najrozmaitsze zamachy na wolność w świecie zachodnim udowadniają, jak przypuszczam, że mam w tej sprawie, mam nadzieję, że nie tylko rację. Wolność potrzebuje siły. I nie ma sprzeczności pomiędzy silną armią a wolnością, między silnymi służbami a wolnością, między ochroną granicy a wolnością. W tym wszystkim nie ma sprzeczności, pod warunkiem, że dzieje się to w warunkach wolności, demokracji i praworządności. Skalpel w ręku chirurga jest skutecznym narzędziem ratowania życia. Skalpel w ręku wariata służy do mordowania ludzi. Ten sam skalpel.
I dokładnie tak samo jest z Pegasusem, proszę Państwa. Ten kosztujący bardzo drogo sprzęt, ta potworna w swym wymiarze, co chyba udowodniliśmy w tej komisji, ta potworna broń może i powinna służyć obronie Polski. Wydaje się, że komisja nasza udowodniła ponad wszelką wątpliwość, że temu nie służyła. Służyła prześladowaniu polityków i ludzi, którzy tej władzy z różnych powodów się nie podobali. Takich jak senator Brejza, takich jak mecenas Giertych, takich jak przewodniczący Związku Zawodowego Rolników, pan Kołodziejczak, czy pani prokurator, która również nie podobała się władzy. I te wnioski prowadzą nas do sformułowania poważnych zarzutów pod względem osób za tę politykę odpowiedzialnych. I te zarzuty, proszę Państwa, które stawiamy, powinny towarzyszyć Polakom w ich refleksji na temat tego, jak powinna wyglądać polska wolność. W żadnym momencie prac naszej komisji myśmy nie kwestionowali tego faktu, że Polska potrzebuje obrony i potrzebuje silnych i sprawnych, kontrolowanych demokratycznie. I w tym kierunku idą nasze rekomendacje nowoczesnych służb specjalnych. Bo to wszystko, co dzieje się wokół naszego kraju i wewnątrz naszego kraju, powtórzę to jeszcze raz, pokazuje, że polska wolność potrzebuje obrońców skutecznie przez nas wyposażonych. I dlatego ja mam tylko prośbę, żeby w końcowym raporcie jakoś złagodzić sformułowanie, bo ja uważam za absolutny skandal fakt, że dopuszczono do tego, że te informacje zbierane przez Pegasus, nawet gdyby, proszę Państwa, każde zużyć tego Pegasusa było legalne, nawet wtedy skandalem jest, że dopuszczono do tego, że te dane wyciekały do Izraela. I skandalem jest i byłoby, gdyby do każdego innego obcego kraju, bo to sam fakt tej ucieczki danych sankcjonowanej przez polskich klientów jest przestępstwem. Wszelako nie nazywałbym tego zbrodnią szpiegostwa i prosiłbym, abyśmy tego sformułowania w naszym końcowym raporcie uniknęli, bo myślę, że można to niewątpliwie mamy tutaj do czynienia z poważnymi przestępstwami. Ja jestem jednak ostrożny w nazywaniu tego zbrodnią szpiegostwa. Ci ludzie nie dlatego, że kazał im jakiś obcy wywiad, proszę Państwa, ale dlatego, że sami chcą w Polsce niszczyć wolność, używali tego Pegasusa do niszczenia polskiej wolności. Nie na zlecenie żadnych obcych służb.